Tak sobie myślę, że gdyby panowie wiedzieli o tym, że przez pierwszy miesiąc powinni zostać z kobietą i nazwijmy to miesiąc miodowy, myślę, że miesiąc miodowy, prawdziwy miesiąc miodowy blednie przy tym, jak można z tym malejtasem w domu po prostu sobie pobyć. Uczyć się tego dziecka. Kochający rodzic krzywdy dziecku nie zrobi. W związku z tym się uczymy, jesteśmy razem i patrzcie, co się dzieje. Wzrastają kompetencje obojga rodziców. E, mama widzi, że partner jej pomaga. Przecież wiadomo, że on musi wrócić do pracy, musi polować na te antylopy, musi przyciągnąć za nogę coś do jedzenia i wiadomo, że będzie musiał pracować. Ale jaki on będzie miał spokój, jak zostawia po tym miesiącu, oczywiście nie mniej niż dwa tygodnie, od razu mówię, od razu mówię, jaki będzie miał spokój w głowie i w sercu, jeżeli pójdzie do pracy i będzie wiedział, że jego partnerka rzeczywiście sobie radzi z różnymi rzeczami, a kobieta nauczy się pewnych schematów, jak można zorganizować sobie czas i nie chodzić w nocnej koszuli od rana do nocy, mieć umyte zęby i tak dalej.